Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Bartosz, a to jest kolejny odcinek z gry The Forest. Moi drodzy, wykorzystam okazję taką, że wiem, że raczej dosyć spora, a nawet większa część widzów ogląda odcinki z The Forest, dlatego na nich trochę sobie ponarzekam i potłumaczę się, dlaczego ostatnio na moim kanale jest tak mało filmów. Moi drodzy, po pierwsze, na dworze jest jakieś trzydzieści pięć milionów stopni, a ja jestem raczej osobą, która dba o swój sprzęt komputerowy i włączanie go, albo nawet i włączanie go podczas takich temperatur to jest istne samobójstwo, jeżeli chodzi o procesor bądź tego typu rzeczy. Także ja po prostu staram się używać komputera jak najmniej i jak najkrócej, jak jest taka pogoda. Podczas nagrywania mój procesor jest wykorzystywany w okolicach osiemdziesięciu pięciu procent, a podczas renderowania jest wykorzystywany w mniej więcej dziewięćdziesięciu ośmiu procentach. Także pracuję przy największych temperaturach wtedy. Plus jeszcze jak dojdzie do tego temperatura, którą ja mam w pomieszczeniu i na zewnątrz, no to ja dziękuję bardzo, nie chcę sobie spalić komputera. Eee, szkoda by mi go było, bo nie byłoby mnie stać kupić sobie nowego i wtedy już totalnie nic bym nie nagrywał, także wolę nagrywać rzadziej. Eee, plus jeszcze, no jednak jak jest tak gorąco, no to moi drodzy, też się nie chce siedzieć przy komputerze eee, ogólnie i nagrywać, bo to też wszystko ze względu na temperaturę, tak? Eee, ja też na nią reaguję i nie tylko mój komputer. Dobrze, e, skończyłem ten wstęp. Mam nadzieję, że to zrozumiecie. E, ojejku, jak tu ciemno. Dziwne, bo stoję w słoneczku. Włączymy sobie muzyczkę, żeby troszkę... Nie, to jest za ciemno, że mnie tu coś grzebał. Może tu teraz. O, tu jest już jaśniej. E, dobrze, moi drodzy, ja teraz będę mm, budował to, co sobie zaplanowałem już jakiś czas temu, ale no w poprzednim odcinku po prostu nie było na to czasu. E, mianowicie chcę zbudować ten wodny dom, o którym tak bardzo intensywnie piszecie mi w komentarzach. Ja sam bardzo jestem ciekaw, jak on wygląda, ale pomyślałem, że nie będę go budował tutaj, bo tutaj już mam jedną osadę, tam mam jeszcze jedną swoją osadę, dlatego pomyślałem, że zbuduję się gdzieś w innym miejscu, tak żebym, jeżeli oczywiście do tego domu będzie dało się wejść, jeżeli w tym domu będzie dało się zapisać grę, czyli, ale tu świeci po prostu, strasznie to słońce poprawili. Zobaczcie, jak popatrzymy w promienie słoneczne, praktycznie totalnie nic nie widać. To tak jakby mm, w życiu normalnym było. Też oczywiście wybaczcie mi, że takie mam tutaj oświetlenie, ale nagrywam dość późno i jak mam tak ciemno, to po prostu nie jestem totalnie w stanie się odnaleźć w żaden sposób.
Stąd to światło. O, patrzcie, tutaj leży jeszcze jeden taki zdechlaczek, taki rekin. Ciekawe, czy go też można przekopać, zaraz zobaczymy. Też można. No ciekawe. Bardzo realistycznie się zachowuje ogólnie. O, tak się go bardzo fajnie przesuwa. Mogłem wcześniej wpaść na tą technikę. Dobrze. Przejdźmy dalej. To już wszystko to znamy. Zastanawia mnie, dlaczego takiej lampy nie można pod, podnieść. Podejrzewam, że ona by była po prostu za skuteczna, bo taka lampa nie byłaby totalnie podatna na wszelkie wiatry, które są w jaskiniach, plus nie byłaby podatna na użytkowanie baterii, tylko na jakiś tam olej naftowy, ale taki olej to raczej, czy tam naftę, już nie wiem, czym to się pali w takich lampach, ale te, to by raczej nam wystarczyło chyba na dziesięć takich wypraw do jaskini. A dobrze, tutaj gdzieś powinno być wejście do jaskiń, ale je sobie ominiemy. Myślę, że wybudujemy się gdzieś niedaleko, no nie będziemy tutaj nie wiadomo jak daleko biec. Także ja sobie teraz podbiegnę w to miejsce, że tak powiem, przez siebie upatrzone na ten domek i tam już się zobaczymy. Także, także myślę, że teraz sobie przerwę nagrywanie i wznowię wam, jak już tam dolizę, żebyśmy po prostu nie tracili na to czasu. Dobrze, moi drodzy, pokażę wam teraz, tylko muszę najpierw tutaj dokonać zabójstwa, morderstwa. Dobra, patrzcie, jaka w ogóle to jest królicza dolina, to ciekawe. O, właśnie się pojawiło. Właśnie czekałem, aż się nie... O, o, to, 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 to. Zwróćcie uwagę. Lecimy sobie wzrokiem przez nasz horyzont. I to jest najciekawsza miejscówka po prostu na całej wyspie. Ale tutaj jest... Jak będziecie się kiedyś zastanawiać, gdzie jest najwięcej jaszczurek, to to jest właśnie to miejsce. Okej. Świetnie, teraz jestem... Dobra, muszę to radio wyłączyć, bo mnie szlak trafi. Zobaczcie teraz, patrzcie, patrzcie. Oddalam się. Pink. Przybliżam się. Pink. A? I tu jest w ogóle najlepsza i najciekawsza rzecz. Mianowicie to jest jakiś chyba antygrawitacyjny wodospad. Ja bym to tak nazwał, bo ten wodospad płynie pod górę. I teraz tak jak przyjrzeć się mu, to nie wiem, czy to jest jakaś jaskinia podziemna, czy coś, czy coś tu się źle wyrenderowało. Nie mam zielonego pojęcia, o co tu chodzi. Pójdę, aha, to jest maksimum, jakie mogę tutaj osiągnąć. Może też o to chodzi, moi drodzy. O, dobrze, tu żadnych kanibali nie ma. E, może to też o to chodzi, że po prostu tamta lokacja ze względu na to, że jest jeszcze niedostępna, to jest zwyczajnie niedopracowana. E, dobrze, ja już jestem niedaleko swojej super miejscówki, także już za sekundkę się widzimy.
W porządku, moi drodzy, to jest właśnie to miejsce, o które mi chodziło. Um, o, znowu te super pioruny. E, tutaj niby już jest woda, tak jakby podejść tutaj na brzeg, to tutaj teoretycznie jest woda, ale tak jakby jej jeszcze nie ma. E, mianowicie woda jest tutaj, w tym miejscu i właśnie to będzie to miejsce, gdzie będę chciał spychać swój ten domek, jeżeli oczywiście będzie taka możliwość. Plus jeszcze wybrałem to miejsce ze względu na bardzo dużą ilość drzew, które jest w pobliżu. Także ja teraz biorę się za ścinanie i widzimy się, będziemy po prostu tak etapami. Widzę, że ten domek jest na czterdzieści osiem kłód. Zobaczymy, co na to pisze tutaj. Zwróćcie uwagę, jak jest w przepisie. dziesięć patyków, sto dwadzieścia pięć kłód, piętnaście linek i dwadzieścia pięć tych szmatek. No, moi drodzy, jak oni wprowadzą rzeczywiście taki przepis i to będzie funkcjonować, no to dzięki za sto dwadzieścia pięć kłód. No dobrze, biorę się za ścinanie, bo nigdy nie zacznę, a mam dosyć sporo do ścięcia. Będę wam po prostu etapami pokazywał, powiedzmy piętnaście, trzydzieści i czterdzieści osiem, czy coś takiego, także do zobaczenia za momencik. Dobrze, moi drodzy, jak widzicie, czekajcie. Wow. Nie wiem, czy słyszeliście, ale na pewno słyszeliście, jak grzmotnęło. Aż strach nagrywać w taką pogodę, bo taka burza może być niebezpieczna, jeszcze gorsza od upału. Ale tylko szybciutko wam pokażę. Po pierwsze, bardzo piękna noc, a po drugie, zobaczcie, jaka uściełana polanka kłodami. Ja tutaj wykarczowałem około dziesięć do dwunastu drzew. Myślę, że te kłody powinny mi wystarczyć na budowę. Także teraz się za to zabieram i pokażę wam, jak będzie się to, że tak powiem, odbywało częściami. Nie dość, że burza kurcze w grze, to burza za oknem. Strach normalnie grać. Oj, moi drodzy, za oknem burza z piorunami. Boję się, że zaraz mi się to jakieś wkradnie przez okno i mnie zabije. E, tak wygląda ta chatka, moi drodzy, na etapie dwudziestu sześciu na czterdzieści osiem. E, fajne ścianki, fajna podłoga. Nie mogę się doczekać efektu końcowego. E, coś czuję, że za moment będę musiał kończyć, dlatego już dokończę szybciutko tą budowlę e, i widzimy się za sekundkę. Okej, ostatnie e, ile? sześć kłód, moi drodzy. Ja już tutaj biegam dosyć daleko po nie. E, pomyślałem, że, że wam pokażę, jak tutaj donoszę te dwie ostatnie. Znaczy sześć ostatnich plus dwie ostatnie. Może się akurat na jakieś pioruny załapiecie za oknem. Najlepsze jest to, że w tym odcinku na samym początku narzekałem na temperaturę. E, na początku tego odcinka było chyba ze trzydzieści stopni albo i więcej, a jest już wieczór. A pod sam koniec tego odcinka, kurczę, burza za oknem. Także sami widzicie, jaka ta pogoda jest nieciekawa.
Jak jest gorącota, to się nie chce nagrywać. Jak pada deszcz i jest burza, to strach nagrywać z kolei. Normalnie, kurczę, dużo kłód mi zostanie, wiecie co? Może żeby nie marnować ich, to ja tutaj e, coś jeszcze wybuduję. Może takie ławeczki. Gdzie tu będzie wschód, zachód? Cholera wie. Tak, żeby można było pooglądać, nie? Tam sobie siądziemy tu. Przy domku. Tak pomyślałem, że walnę to przy domku, w razie jakby się nie dało go zepchnąć do wody, bo tak, tak, tak też może się zdarzyć. E, to po prostu będzie to mój taki domek, powiedzmy, e, na plaży, bo tutaj ani plaży nie ma, ani to to domek nie jest żaden. E, no ale niech tak będzie. No dobrze, mam tutaj jeszcze dwie te kłody. Zbudujemy ten domek, zobaczymy, czy w ogóle da radę. Pięknie, normalnie, zaraz spalony komputer. Wow! Patrzcie, pisali, że to będzie wodny domek, a w międzyczasie to jest domek, kurczę, jakiś poduszkowy. Normalnie to jest poduszkowiec, a nie domek, zobaczcie. Tak właśnie się buduje. Zaraz go zepchniemy, tylko jeszcze ile tu potrzebne? Dwie tylko. Szybko skoczę po dwie kłody, dokończę budowę. Dobra, ta zapalniczka już jest niepotrzebna. Dokończę budowę tej ławeczki, siądę sobie na niej, żeby zobaczyć ogólnie, jak wygląda to ta super funkcja, którą spełnia ta ławka. Jezu, burza mnie zabije. Szybko, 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 szybko przed burzą. Znaczy burza już jest, ale przed tym jak mnie piorun razi na wizji. Jezu, jakby się to nagrało, ale by była sensacja na YouTubie normalnie. Milion wyświetleń by było, jakby mnie piorun walnął. Dobra, dokończmy to. Yeah! O, patrzcie. Pyk. Uff. Po robocie. Fajnie, tylko że ławeczkę zbudowałem nie w tę mańkę. Dobra, jak się stąd zsiada? A z tej strony? Aha, o. Proszę bardzo. I możemy siedzieć, oglądać. Energia pełna, wszystko pełne. Dobra. Spróbujemy zepchać ten domek do wody. Aż ty. I wskakujemy. O. Ach. Dobra, udało się. Tylko że... Ciekawe, czy można go przepychać będąc w środku. Oczywiście, że można. Jest największy... Pff. Patrzcie, idę do tyłu teraz, widzicie? I on, i on płynie. Teraz pójdę do przodu. No i płyniemy. Zobaczcie, idę w bok i nam ławeczka się oddala. A jak pójdę w tą stronę, to z powrotem się przybliża. Wow, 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 wow. To, czego ten domek potrzebuje, to na pewno stabilizacja. Jakby tutaj go ustabilizować. O. Dobrze, moi drodzy, jak byliście ciekawi, jak ten domek wygląda, to wygląda on właśnie w ten sposób. Nic nie można w nim zapisywać, także nie wiem, czy można w nim zbudować jakikolwiek szałas. Zaraz sprawdzimy. Yy, nie można. Prawdopodobnie, o tak, stawia mi się to na dnie jeziora, także mnie to nie interesuje. Może taki z kolei. Nie, też na, na dnie się robi, nie tutaj w środku.
Tego to nawet się nie zastanawiałem. No on też robi się na dnie. No i to dość głęboko tu jest, powiem wam szczerze. Dobra. E, także ten domek jest w sumie tak naprawdę nie wiem po co, bo nie da się w nim ani zapisać, ani nic. Wow, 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 zaraz mi się zatonie w ogóle. Jeszcze tylko zobaczę, czy da się wejść na górę. O, i da się, da się nawet nim sterować. Patrzcie, teraz jestem normalnie sur- surfer domkowy. Wow. O, no i to się nazywa domek, kurczę. Zawsze chciałem taki mieć na urodziny. O, i już. Proszę bardzo, jesteśmy nietykalni, kanibale nam nie groźni. Ciekawe, jakbym trochę poskakał. Nie, on nie reaguje na to. No to teraz już wiemy, jak ten domek wygląda i jakie ma zastosowanie. Wygląda całkiem spoko, ale zastosowanie jest żadno. Także fajnie by było, jakby się udało nim wrócić na brzeg. Na brzegu zdecydowanie fajniej się prezentował. Spróbuję go tam popchać. Ja oczywiście nie wiem, czy zauważyliście, idę teraz właśnie do tyłu. I pcham ten domek właśnie w ten sposób. I jest to możliwe, nie ma żadnego problemu. O, już jesteśmy na brzegu. Tylko teraz, gdzie moja ławeczka jest? Żeby mi sobie nie zniszczył. Tutaj jest. Dobrze, to ja spróbuję go popchnąć w takim wypadku teraz z tej strony. O. I trochę tutaj. Tak, żeby była ta ławeczka przy domku. O. Proszę bardzo. No prawie, prawie jakoś to w miarę wygląda. Teraz obok tego postawimy sobie elegancko szałasik. O, tak żeby to wyglądało jakoś spójnie, to może tutaj z drugiej strony. Tak przy wejściu zaraz. Może nawet przesadziłem trochę. O, o, o. O, perfekto. Dołożę tutaj troszeczkę. Eee, zostało mi jeszcze trochę kłód. Eee, potrzebuję ich osiem aż. To jest właśnie bardzo zastanawiające, że aż tyle kłód jest potrzebne do budowy tak małego i niewinnego szałasu. Eee, patyków potrzebuję sześć. Eee, patyków to akurat... Co się patrzysz, kurczę? Patyków to akurat potrzebne jest niewiele. Dobra, już mam akurat tyle, co trzeba. E, potrzebuję jeszcze kamyczków. Kamyczki też już mam. Ten mały, ten za mały jest. Dobra, doniosę te dwie kłody. No i moi drodzy, to było na tyle, jeżeli chodzi o ten houseboat. E, to nie jest ani house, ani boat, tym bardziej, także to, to jest...
Nie wiem tak... Pięknie. Nie wiem tak naprawdę, co to jest i co, e, że tak powiem, programiści tej gry mieli na myśli, e, tworząc ten houseboat, ale na pewno nie mieli na myśli nic mądrego. Albo teoretycznie na przykład mieli na myśli coś mądrego. Weź to zostaw w ogóle. Mieli na myśli coś mądrego, ale na przykład totalnie nie mieli pojęcia, jak to zaprogramować, żeby to działało. E, ogólnie wyglądowo jest ok, ale jeżeli chodzi o zastosowanie, to ten domek ma żadne, niestety. E, ze względu na to, że nawet zapisać się w nim nie da. Moi drodzy, czterdzieści osiem kłód po to, żebym ja mógł e, sobie tak naprawdę posurfować na tym domku. E, I najśmieszniejsze jest to, to jest w ogóle totalnie niezgodne nawet z prawami fizy- fizyki, że ja siedząc na tym domku jestem w stanie, pchając w jedną ze ścian, go przepchnąć. To, to nie da się tak zrobić. To tak jakbyśmy siedzieli w łódce i zamiast wiosłować, byśmy po prostu ją pchali od środka. No nie da się w ten sposób nigdzie popłynąć. To w życiu nie widziałem, żeby ktoś w taki sposób w ogóle pływał. Także to jest po prostu śmiech na sali. Mam nadzieję, że to poprawią. No a do tego czasu będziemy mieli tutaj takie, taką fajną osadkę. Ja będę korzystał raczej z tego tutaj e, szałasu, bo ten domek jest totalnie bezużyteczny, e, niestety. Ani nie pływa, ani nie da się w nim spać, nic się nie da w nim zrobić. Patrzcie, ja tu mam jeszcze, kurczę, raz, dwa, trzy, ze cztery kłody jeszcze by się tu znalazły. No ale cóż, już nie będę dłużej e, przyciągać, bo naprawdę grzmi tak straszliwie, że boję się, że mi się tutaj coś na serio przepali. Dobra, jeszcze tu zapiszemy. O Jezu, jak ciemno, jeszcze raz zapiszemy. Dobra, już schodzi słoneczko. Możemy tutaj odpalić pochodnie, bo sobie ją po to stworzyłem, żeby mi tu troszkę oświetlała. No i co? O, tak się rozpaliła. O, teraz dopiero. Jeszcze. Dobra. To da nam tu troszeczkę światełka na ten nasz domek. Teraz mógłbym spróbować do niego wejść. A on po lądzie też płynie, zwróćcie uwagę. Wystarczyło go delikatnie tylko zruszyć i on już totalnie traci swoją stabilizację. Nie, on jest masakrycznie zbugowany. On nawet tutaj, gdzie ja mogę budować, skoro mogę tu budować, to znaczy, że jest to teren e, taki, no, no ziemia zwykła, tak? E, ale ten domek postanowił po prostu pływać sobie tutaj, także e, nie mogę się doczekać opcji, w której e, będzie można e, niszczyć swoje budowle. Taka opcja też podobno ma być, także nie mogę się doczekać, a tymczasem siądę sobie na mojej super ławeczce, rozejrzę się po okolicy. No i to było na tyle. Wielkie dzięki za uwagę, trzymajcie się, pozdrawiam was bardzo, bardzo serdecznie, do następnego.